Czy wyobrażasz sobie system grzewczy, który jest bezobsługowy? No to właśnie kable grzewcze są takim systemem, który jak już ustawimy sobie w aplikacji termostatu harmonogram, w jakiej godzinie jaka ma być temperatura, to praktycznie moglibyśmy do tego systemu już nie wracać, ponieważ on żyje, można powiedzieć, swoim życiem. Czyli ustawiony termostat daje nam taką temperaturę, jaką ma zadaną. I czy to by było lato, jesień czy zima, my w tym pomieszczeniu, w którym chcemy mieć dwadzieścia jeden stopni, musimy mieć dwadzieścia jeden stopni. To nieważne, że jest lato, ale jak będzie brzydka pogoda i zrobi nam się zimno, no to termostat załączy nam ogrzewanie i oczywiście nam też dogrzeje w pomieszczeniu. Trzeba wziąć pod uwagę, że bezobsługowość systemu jest ogromną, kolejną ogromną zaletą. Kabli grzewczych, jak mówiłem już wcześniej, nie trzeba serwisować. Wystarczy co pięć lat przegląd elektryczny, tak jak robimy to normalnie w naszym domu. Nie trzeba tu wyczyścić żadnych filtrów, żadnych wymieniać pompek, sprawdzać układu, robić jakichś specjalnych serwisów. Po prostu mamy podłączone ogrzewanie, one nam działa, ustawiamy sobie, jaką chcemy mieć temperaturę w aplikacji. No i tyle. Tyle, tyle potrzeba w naszej obsłudze i znać się na tym systemie. Po prostu ma być ciepło i koniec.